Który raz w swoim życiu rozpoczynasz Wielki Tydzień? Można się przyzwyczaić do treści, jakie niesie z sobą ten najważniejszy tydzień w roku, i popaść w rutynę. A w tym roku szczególnie przyda się głęboko przeżyć ten czas. Moi drodzy, czytałem kiedyś opowiadanie o chłopcu, który przez kilka dni razem ze swoim tatą w warsztacie. Wykonywał piękną łódkę z drewna. Łódkę, która rzeczywiście była kopią prawdziwej, dużej łodzi i potrafiła pływać po rzece. Kiedy łódka była gotowa, chłopczyk wziął długą linkę, przywiązał do łódki i poszedł nad rzekę. Łódka zaczęła płynąć. Nagle nitka, ta linka, wyrwała się, wypadła z ręki chłopca i łódka odpłynęła. Chłopczyk płakał bieg wzdłuż rzeki śladem tej łodzi, ale rzeka była wartka, łódź zniknęła z jego oczu. Na drugi dzień zaskoczony chłopczyk widzi na wystawie miejscowego sklepu komisu swoją łódkę. Idzie do właściciela sklepu i mówi: "Proszę pana, czy mógłby pan mi dać moją łódkę? To ja ją wykonałem." "Owszem, wczoraj ktoś przyniósł tę łódkę do mojego sklepu, ale Skąd mam mieć pewność, że rzeczywiście ty ją zrobiłeś? Chłopczyk zaczął opowiadać, jak wyglądała praca nad łódką, z jakich materiałów korzystał. Właściciel pomyślał i mówi: Dobrze, wierzę ci, ale sprzedam ci ją za jednego dolara. Musisz mi za nią coś dać. Chłopczyk pobiegł do domu, wyciągnął skarbonkę, odliczył 100 centów, przychodzi do sklepu, z drżącymi rączkami daje te pieniążki właściciel zdejmuje łódkę z wystawy i mówi, proszę bardzo, jest znowu twoja. Chłopczyk wychodząc ze sklepu, wziął tą łódkę, przytuli, przytulił i mówi, teraz jesteś dwa razy moja. Najpierw cię stworzyłem, a teraz cię kupiłem. Moi kochani, Jezus mówi, teraz jesteś dwa razy mój. Najpierw cię stworzyłem, a teraz cię odkupiłem. Ja bym chciał powiedzieć, Panie Jezu, ja jestem nieskończenie razy Twój, bo jesteś Bogiem. Gdyby nie Ty, nie byłoby nikogo z nas. Gdyby nie Ty, nie byłoby mnie ani tych, do których teraz mówię za pośrednictwem YouTube'a. Nie byłoby świata, nie byłoby niczego. A teraz mnie odkupiłeś. Zgardziłem tym, co dla mnie zrobiłeś, Twoją miłością, a Ty nie zostawiłeś mnie w moim grzechu. Zapłaciłeś za mnie swoją krwią. Nieskończenie razy należy do ciebie. Moi kochani, w tym niespokojnym świecie, gdzie u bram, u naszych granic, toczy się wojna, gdzie wszystko jest pod znakiem zapytania, ta świadomość, że należymy do Jezusa. Należymy do Niego po tysiąc, tysiąc kroć razy. Stworzył nas i odkupił jest na, na wagę złota. Amerykański pisarz Brennan Meining powiedział grzech i wojna, choroba i śmierć są straszliwie realne w tym świecie, ale jeszcze bardziej realna jest kochająca obecność Boga i Jego moc, którą objawia wśród nas. Jak doszedł do tych słów, do tej konstatacji? Moi kochani, Brennan Meining miał swojego przyjaciela, przyjaciela na imię Ray, Razem chodzili do szkoły, siedzieli w jednej ławce, potem razem chodzili na randki, oczywiście każdy ze swoją dziewczyną. Razem zaciągnęli się do wojska i niestety razem znaleźli się na wojnie. Pewnego razu w czasie bombardowania, będąc w okopie, wspominali szczęśliwe lata dzieciństwa i młodości w Brooklinie, w rodzinnym miasteczku. Rej akurat jadł wojskową czarną czekoladę, Brennan opowiadał, kiedy nagle do rowu wpadł granat. Rej z uśmiechem odrzucił czekoladę i położył się na granacie. Granat eksplodował. Rej zginął. Brennan był ocalony. Potem, po latach, kiedy Brennan Menning odwiedził starą matkę Reja, siedzieli do późnego wieczoru i Brennan mówi, myślę, że Rej musiał mnie bardzo kochać. Mama się uśmiechnęła i mówi: Jeszcze masz wątpliwości? Co więcej mógł dla ciebie zrobić? Brennan Manning napisał w jednej ze swoich książek: Wtedy otworzyły mi się oczy. Mój przyjaciel mnie kochał. Nie mógł nic więcej dla mnie zrobić. Oddał za mnie życie. Jezus zrobił to samo. Te słowa to uświadomienie sobie, na czym polega prawdziwa miłość. Otworzyły mi oczy na Jezusa i na to, co dla mnie zrobił. Moi kochani, co Jezus mógł jeszcze dla nas zrobić? Powtórzmy za tym amerykańskim autorem: wojna, grzech, cierpienie i choroba są straszliwie realne w tym świecie, ale jeszcze bardziej realna jest nieskończona miłość Boga, Jego nieskończona moc, którą objawia także w moim życiu. Przeżyjmy głęboko ten Wielki Tydzień i Święta Wielkanocne. Zawsze warto ten czas świadomie przeżywać, ale myślę, że w tym niespokojnym okresie jeszcze bardziej warto wejść w Wielki Tydzień i całkowicie zagłębić się w tych tajemnicach, które zmieniają nasze życie. Wczoraj po mszy świętej w parafii św. Pawła w Bielsku-Białej Podeszła pani Barbara, którą serdecznie pozdrawiam, bo pewnie teraz nas słucha, i prosiła o kontakt z księdzem Piotrem i z księdzem Mateuszem. Powiedziała, że jest zainspirowana ich rozmowami na temat ateizmu i na bazie tych rozmów zrodziło się jej kilka pytań, które chce im zadać. Myślę, że nie tylko pani Barbarza, ale wielu z nas przychodzą na myśl pytania, kiedy słuchamy tych podcastów. W związku z tym, że kanał się rozwija. A podcasty cieszą się zainteresowaniem, mają swoją grupę odbiorców. Postanowiliśmy uruchomić nowy kanał youtube'owy o nazwie Do powiedzenia. Mamy różne wiadomości. Śledzimy wiadomości w naszych ulubionych portalach internetowych. Chcemy wiedzieć, co się dzieje w świecie, w naszej ojczyźnie, na Ukrainie. Natomiast kościół cały czas rozwija swoje nauczanie. Listy, papierzy adhortacje, encykliki są pisane nieraz trudnym językiem, liczą wiele rozdziałów i nie każdemu z nas starcza czasu, żeby się z nimi zapoznać. Moi kochani, mamy super pomysł. Możemy być na bieżąco z tym, czego naucza papież i biskupi. W pigułce, w skrócie, zresztą to dla nas ksiądz Piotr i ksiądz Mateusz. Nie musimy brnąć przez trudny język, czy czytać cały dokument, możemy z tych podcastów dowiedzieć się, co nowego naucza papież, jakie jest nauczanie Kościoła, co się dzieje w Kościele tu i teraz. Myślę, że warto z tego skorzystać, serdecznie zachęcam. Spotkanie, na które dziś was zapraszam, dotyczy dekalogu. Księża Mateusz i Piotr wykręcają temat dekalogu, można powiedzieć, do suchej nitki. Kapitalne jest to, na mnie to zrobiło niesamowite wrażenie, jak starają się przełożyć dekalog na język współczesnego dziecka i wyrazić to, o czym mówi 10 przykazań, w języku drobnych gestów miłości. Warto tego posłuchać. Jeśli śledzicie rozważania księdza Piotra i księdza Mateusza i chcecie być na bieżąco z nauczaniem Kościoła, to jak wyjdziecie na ten filmik, możecie. Nacisnąć przycisk subskrypcji i przycisk z dzwoneczkiem. Zapraszam!